I witam was bardzo gorąco i serdecznie, z tej strony Pico, to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Minecraft z modami, sezon drugi. Em, tak, tak więc, e, co się zmieniło od poprzedniego odcinka, to może być prawdopodobnie trochę wyczyszczenie tego, the fuck, terenu. Mm, w sumie dawno nie grałem też na tym save'ie, bo cały czas pykam sobie na e, serwerze, takim dosyć fajny serwer znalazłem i, em, i sobie na nim po prostu gram. Mm. Ale też rzadko gram w Minecrafta. Kurwa, to, to coś chcesz mnie zjeść. Więc ty wypierdalaj. No. Um, tak więc to będzie wyrównanie, to będzie stał mój dom, taki zajebisty będzie czasami. Mm, czasami. Um, a w dzisiejszym odcinku zajmiemy się w sumie e, pójściem może do jakiejś jaskini, o jakie lagi mnie złapały. Tak, może się do jakiejś jaskini dzisiaj przejdziemy. W sumie jeszcze nie wiem do jakiej. Um, ale coś się wykombinuje. Te. Dobra. Co my tu mamy? Owce. No spoko. Zajebałem je zboże jak coś, żeby nie było. O, du- dużo drewna mam w sumie. Hajsu mam też trochę. W sumie co ja chciałem zrobić w tej serii? W sumie sam nie pamiętam. Um, w każdym bądź razie chciałem tutaj coś zobaczyć, bo u niego chyba się tak pieniądze depozytować. To może tak, um, zmienimy sobie czas... Fuck, na nowy skin. E, czas na noc. Jest noc? Jest noc. Dobra. Tak więc jak jest noc, to my idziemy zapolować trochę na potworki. Hmm, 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 hmm. A potworki równa się wyłączenie smooth lighting. Ok. Od razu lepiej. Um, no dobra, co czym wam jeszcze chciałem powiedzieć? Tak już woli o ścisłość. Chyba chciałem powiedzieć to, że mam żółwia w domu. Nazywa się Zdzichu i lubi ze mną na głowie chodzić. No ale to taki szczegół. Um, dobra. Um, w sumie nie przygotowałem się zbytnio do tego odcinka i sam nie wiem, co mam zrobić z nim. Um, ale coś się wykombinuje prawdopodobnie. Może jakąś farmę ogarniemy dzisiaj? Jeszcze nie wiem. Mamy sporo dużo czasu. <clears throat> Jest teraz godzina dwudziesta druga czterdzieści dwa. Może nagram coś jeszcze z Dead Space'a e, albo z Mount and Blade'a, bo w sumie dawno nie było.
A wiecie, że dopóki w Mount and Blade'zie nie będę miał całego świata podbitego, nie przestanę nagrywać tej serii. A jak na razie do podbicia całego świata dużo mi brakuje. No. Tak więc, um, ja to szukam potworów w sumie i nic nie widzę. No bo nic nie ma. No ale come on. Bez kitu. Potworów, I need potwór. Nieważne. Dobra, um, już widzę, że tutaj się zespawnowały. Tak więc jej pobijemy trochę moby. Jak wpadłeś pięknie. Giń, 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 giń. I dawaj hasidło. <laughs> Dobra. O, fuck. Dobra. Um, to gdzie oni jeszcze są? W sumie powiem wam, że nie chciałem nie chciałbym spotkać teraz, wow. E, jakiegoś... Jak to się nazywa? Wilkołaka, no, wilkołaka. W sumie wilkołaki nie są mi zbytnio straszne, ponieważ machnie się kilkadziesiąt razy mieczem i dopiero padnie. Ale jeśli chodzi o właśnie te wilkołaki, najlepiej się je bije e, mieczem złotym? Złotym. Z cichu nie wychodź. Tobie muszę oddzielną klatkę zrobić. <clears throat> No dobra. Ogarniemy jeszcze trochę tych potworków, a ty zaraz zginiesz. Bo trzeba trochę hajsu ogarnąć, bo chciałbym w sumie jak najszybciej ogarnąć własny, e, jak to się nazywa? Własne królestwo, ponieważ ten mod oferuje taką sprawę jako własne królestwo. Także jak zdobędziecie sobie względu tego całego e, mistrza gildii, czy tam jak on tam się nazywał, to wtedy możecie wziąć takiego jednego panicza i bum bum dziarować sobie taką jedną fajną gildię. Własną. Em, tak więc to byłby duży fun, jeśli chodzi o takie właśnie serie, taką właśnie serię z Minecrafta. Tak więc, wow, lak. Z cichu nie warcz. Boję się, coś tam na górze coś jest. Bez kitu coś tam jest. Szósty level, gites, majonez, por favor amigos. Eee, Okej, tu gdzie? Tutaj widzę creepera. Oj, zombie. Dobra, poradziłem sobie. Auć. Nie mogę zginąć.
Nie dziś. Nie dziś. Łohoho. Zdzichu zostań. Mm, fuck, mam jakieś, nie, same surowe rzeczy. Fuck. Chleb mam za to. Cium, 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 cium. Ten odcinek może być w sumie jednym z nudniejszych, ale tylko dlatego, że nie przygotowałem się do niego. Tak po prostu, o, nie ma nikogo w domu, mogę sobie nagrać odcinek z, z serii z Minecrafta. No i tak w sumie nie pomyślałem. Ale mój błąd. Dobra, e, wejdzie? Czy nie wejdzie? Nie, ty jest humor, ty złosny, ty, ty. Się boję. E, no to dobra, jeszcze zjemy sobie kurczaczka. Yeah. Dobra, mam dwadzieścia jeden książek. Fuck mycio dirtu. I ogólnie jest źle. Ho. To będą schody na górę później. Dobra, to jakoś się ogarnie. Na następny odcinek spróbuję ogarnąć nasz dom. Bo już sam próbuję go ogarnąć bez, bez zrobienia odcinka. E, dobra, życie mi się zgenerowało tak jakby. O ty, taki kamper z ciebie? To masz w ryj. Aha, to ja mam... Aha, ten mod zmienny mam. No, pamiętam, jakieś tam mody miałem. <laughs> um, dobra, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt siedem już mamy. Uff. Myślałem, że wybuchnie. Dobra, zobaczymy co jeszcze w gildii. Jakie mamy względy teraz u pana przewodniczącego Rady Ministrów Obrony Międzynarodowej. The fuck. Oh, god damn it. Czy on tam musi stać? No jeszcze ten. Dobra. Skupiłem się trochę. Fuck. Mam good idea na niego. Zamknę się w domku, żółwia wezmę na łeb i będę go napierdalał. Chodź. No chodźże. Chodź, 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 chodź. No chodź, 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 chodź.
Masz ty! Cioto! Ty jedna, ty. Uhu. Ale będzie hajsu z niego. Kurwa. Ehm. No fuck. Nie ma żadnego kamienia. Jaki żal. Nie, nie widziałem tu desek. A jest deska jedna. To i tak później będzie zejście. Nie! Stefan, czy jak ty się nazywałeś? Chyba już mnie nie lubisz. Żółwiu ty mój. Dobra. E, no to żółwia oswoimy jeszcze raz. A nie. A, psz. Wlądzę znowu ekran. Dobra, Zdzichu żyje. Zdzichu jest twardy, kurwa. Dobra, em. Kurwa, no to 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 ryja, no nie, nie zdychaj teraz, nie. Ty kurwo, kur-, ty. Kurwo. No i kurwa, chuj ci w dupę. Pedał. A, Zdzichu zostań. Fuck. Dobra, to idziemy teraz do tego. Mm. Jak to się nazywał? A, gildia. No, gildia. Fuck, tylko piętnaście F P S przy nagrywaniu, to jest żal. No już dwadzieścia. trzydzieści, no. Tam, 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 tam. Bu. Tak, jakbym dałbym ci ten miecz, to ty byś mnie kurwa zadziwiał szybciej niż ja bym ci zjadł. Ten dialog nie... To, ta rozmowa w ogóle nie miała sensu, to było dziwne. Dobra. Mm. Panie przewodniczący. Mało. Myślałem, że więcej będzie. Dobra, jebać. Mm. W każdym bądź razie przejdziemy się, bo na mapie widziałem taki dosyć dziwny punkt. Czekajcie, e, którym to się brało? C, kurwa, C, nie. Z, nie, Z, nie. E, to, tak, tu. Waypoints jest mm, wioska N P C, domek i death point. Te trzy rzeczy. Idziemy do wioski N P C. Pokażę wam what the fuck, o co come on. A chyba byliśmy w poprzednim, poprzednim odcinku. Ja w sumie naprawdę nie pamiętam, co my robiliśmy w tym poprzednim odcinku, bo tamten odcinek nagrywałem chyba miesiąc temu. Naprawdę, dawno nie wchodziłem w ogóle w to, tego save'a. Dawno tu nie byłem w ogóle, nie pamiętam o co come on. I w sumie tam było. I w sumie nie orientuję się, to jest zbytnio.
Ale postaram się, żeby to się zmieniło. Nie prowadzę teraz mianowicie żadnej serii na swoim prywatnym świecie innym. Ostatnio rzadko grałem z modami, ale to też szczegół. I przyjdziemy się właśnie do tej wioski N P C. Zobaczymy, what the fuck is going on here. W pospolitym znaczeniu. Dobra. Jak możecie zauważyć, tam w tamtym miejscu, tam gdzie ja pokazuję teraz, na mapie jest kurwa, pokazuję palcem na ekran, przecież nikt mnie nie widzi. Em, w tamtym miejscu jest takie coś jak potwory, które trzeba zabić. Ale to w przyszłym, przyszłym razem na pewno. Dobra. Tak więc tu mamy wioskę N P C-ów. I mamy też węża. Dawaj jaja. Mogę go sobie na szyję zaplątać? Nie. Tylko te wyhodowane mogę. Siema wieśniak, co u ciebie? Jeszcze się z tobą nie da handlować. A to szkoda. Ponieważ jak wiecie, w wersji jeden kropka trzy, która będzie prawdopodobnie niebawem, em, będzie można handlować z N P C-ami. Tak. To będzie zajebiste według mnie. Aha. Bóg ze światłem, hehe. To gówno. W sumie nic ciekawego w tej wiosce nie ma. Ale tam znowu, jak widzicie, jest... Um, <clears throat> jak to się nazywa? Zajebiemy ci. Zajebiemy wam trochę żarcia. O. Dobra. To zrobię to sobie crafting, o. I zrobię wam jeszcze jednego joke'a, bo w sumie tam pójdziemy w następnym odcinku, tak więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i na razie. Bye bye.